Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnej serii na moim kanale, albo kolejnym stochastycznym Kungu. Na pewno to jest stochastyczny Kungu, ale może to jest pierwszy odcinek z jakiejś tam serii. Powiedzcie oczywiście w komentarzu, czy chcielibyście z tego serię. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Witam was w Rogue Legacy, czy jak to się tam dokładnie nazywa. Szczerze mówiąc, nie wiem dokładnie, co ja tutaj mam robić. Gram w to pierwszy raz, dopiero to odpaliłem. Tutaj mam jakiś tutorial właściwie. Wiem mniej więcej, jak to wygląda, ale tak naprawdę jeszcze nic specjalnego nie wiem o tej grze. Na razie, tak jak widzicie, jestem w tutorialu. Muzyka jest cholernie głośna, więc pewnie będę darł japę, za co moja rodzina mnie zabije. <laughs> Hehehehe. Jakiś przeciwnik pierwszy. O ty śmieciu. Ja mam jakieś życie, które kurde oberwałem, bo coś oberwałem od tego gościa i nie wiem, czy teraz coś mi się stało. Ja to muszę wszystko rozwalać, prawda? Bo tutaj im więcej tego, czekajcie. Ho! Pięknie. Czekajcie. Tak i tak. Co on mi mówił? Wow! Hold 10, tap space to drop. A dobra, tu drop, że tutaj. Okej, dobra. Bo ja tutaj zacząłem myśleć o jakimś ataku. Nie wiem, dlaczego on mi mówi o spacji, skoro S się skacze. No ale dobra, nieważne. Może rzeczywiście spacją jest wygodniej. Dobra, ja też chcę niszczyć to. Wszystko, dobra. Pach, pach, okej, już widzę, jak to się dokładnie robi. Rozwalamy tutaj wszystko, co się będę pierdzielił. To się da rozwalić? Nie da się rozwalić. Cholera. Dobra, wbijamy tutaj i co? R, hold and... Tak myślałem właśnie. To już sobie rozkminiłem wcześniej. Tak, cioch, pięknie. Down attack on this. Kurde, jak to się robi? Jeny, to wcale nie jest takie proste. No kurde, nie mogę tego ogarnąć. Dobra, udało się. Pięknie. Tego chyba nie muszę wszystkiego rozwalać, chociaż... Kurde, czekajcie, bo tutaj... A nie, dobra, zostało to. Czyli tak teoretycznie to mam rozwalać wszystko. No nie wiem, czy ja to będę robił. Hops, hops. Kurde. Pięknie, pierdut, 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 pierdut. Powiedziałem pierdut tu? Dobrze, pięknie. Wbijamy tutaj. Dobra, wbijamy i zobaczmy, co tutaj się będzie działo dalej. Jak na razie dalsza część tutorialu. Jakiś król, mogę go zabić? Zabiłem króla. O, chyba źle. Może i nieźle, może tak miało być. No i przyszedłem, czyli zaczynamy, teraz jesteśmy w menu. Prawdopodobnie teraz zacznę pierwszy poziom. Zobaczymy, jak to będzie. Aha, tego się nie da zabić, nie da się tego zabić. Ciekawe. Czekajcie. Tutaj się nie da spaść, cholera. Szkoda, szkoda, dobra. Building. No i właśnie wygenerował nam się jakiś nowy dungeon, bo wiadomo, że te wszystkie dungeony tutaj generują się losowo. Nie ma dwóch takich samych dungeonów i to jest właśnie piękne w tym, to jest właśnie piękne w tej grze. Dlatego mnie zainteresowała i no dobra, mapę mogę sobie zobaczyć anytime, mogę ją sobie przesuwać w ogóle, jaki bajer, co to jest? John entry, Nie wiem, czy powinienem to czytać, czy nie. W sumie na razie nie chce mi się, więc dobra, idziemy. Kolejne pomieszczenie. Widzę, że tutaj też są takie pomieszczenia, troszeczkę jak w The Binding of Isaac. O to kurde. Dobra. Hua! Pięknie. Dobra, ja się będę jarał takimi bardzo prostymi rzeczami, bo ja gram w to pierwszy raz, więc proszę o wyrozumiałość, proszę o wyrozumiałość, mam nadzieję o jakieś rady, że raczej mi dacie jakieś rady, a nie będziecie mówić, jaki to ja nie jestem słaby. Bo to, że jestem słaby, to ja akurat wiem. O kurde, jak ja umieram. <laughs> Ja już umieram. Już umarłem. O, rany. Press enter to move on. I to jest koniec, tak? I to jest koniec. Dobra, tutaj mogę sobie powybierać jakichś ludzi w ogóle, ja pierniczę. Bierę sobie tego i tyle, ciśniemy od razu. Jakieś coś tutaj muszę tu unlock. Co? Nawet nie wiem, co to było. Dobra, daj mi tutaj wejść. Co jest? Nie, dobra. Co? One must pay the troll? A ile trzeba mu dać tego? Wszystko muszę dać? Żeby tu wejść? Jakie kurde zdzierstwo. No dobra, trudno. Pewnie taki jest koszt zawsze, że zawsze trzeba wejść jakby... W sensie, że zawsze się płaci za takie wejście. O, widzicie, tutaj już mamy inny, kompletnie inny dungeon. Ja pierniczę, co ja mam tutaj zrobić? To jest dobre pytanie. Mam to przy... O cholera, no to umarłem, tak? Nie. Ja tego chyba się tam w ogóle nie dostanę. Co ja mam tutaj? Aha, tutaj widzę wyjście, dobra, widzę wyjście. Pytanie, co ja mam tutaj... Ja pierniczę, ta gra jest za trudna dla mnie. Ja kompletnie nie ogarniam, co się tutaj dzieje. Kompletnie nie ogarniam, co się tutaj dzieje. Dobra, zróbmy to jeszcze raz, confirm. I ciśnijmy tutaj exit jakiś, nie wiem, kurde. Dlaczego oni nie mogą mnie, kurde, od razu dać do zamku, tylko każą mi znowu. Tak, muszę ci zapłacić, ojejku, straszne, tylko nie to. Nie będę ci płacił, bo stracę moje 20, które zdobędę już w pierwszych 5 sekundach gry. O, dokładnie. Dobra, ciśnijmy sobie dalej. No i teraz mam nadzieję, że jakoś przeżyję dłużej troszeczkę. Jest, zabiłem coś. O cholera, dobra, spokojnie. Tutaj trzeba na spokojnie z tymi ziomeczkami. Dobra, ładnie, kurde, wyczyściłem całe pomieszczenie, jaki jestem genialny. Dobra, zejdźmy troszeczkę na dół. Czy takie coś da się, to jest do zabicia, czy to jest, nie, no to jest do pogadania z tym. Will you pray for assistance? Okej, spróbujmy, czy co mi to da? Ja cię znalazłem item, nie wiem kompletnie, co on mi daje, ale mam item, jest dobrze. Ważne, że mam item i mam już kurde 70 golda. Ciekawe, czy to jest sporo, czy za to już można cokolwiek kupić. Mam nadzieję, że tak. Cioch! No chodź. O kurde, on we mnie rzuca, cwel.
Pięknie. Kurde, coraz lepiej mi idzie. Co to za kurczak? Chodź tu, chomiku. Zabiłem chomik. Kurna, obraz mnie uderzył? Serio? Ty kurde, szmato, dziwko. Hono tu, dobra. Muszę zabić obraz. To jest jakieś chore. Walczę z obrazem, kurde, ale dobra. Jaka duża nagroda jest za taki obraz. Dlaczego mi się wydaje, że ten też mnie zaatakuje? Aha. Bo zaatakuje, może dlatego mi się tak wydaje. Mam 12 HP. Jak, co się stało? Aha! To tamten item mnie uratował. Serio, to fajnie, kurde, fajnie. Dobra, zobaczmy to. W ogóle zdobyłem tutaj coś innego? Manor. Mogę to sobie unlockować. Wow, i co w związku z tym? Chyba nic. Mogę sobie health up. O, chcę health up. Ciekawe, czy to jest jednorazowe, jak zginę, to to stracę wszystko? Nie wiem dokładnie, jak to działa. Dobra, zobaczmy, co to jest. Welcome Hero. Wydaje mi się, że to już jest na zawsze, chociaż nie wiem, możliwe, że jak zginę, no to już zginę, nie? Aha, dobra, to wszystko jest za drogie dla mnie jeszcze chyba. Dobra, idziemy sobie teraz do tego. Mam nadzieję, że jak zginę, to będę to wszystko miał, no bo jest w sumie taka możliwość, że nie. I zawsze jak się wchodzi, to się traci cały hajs, okej, rozumiem. Czyli nie można zrobić czegoś takiego, że sobie nazbieram 150, wydam 30, mam 120 i wchodzę do dungeonu. Tak nie można, zawsze wchodząc do dungeonu ma się 0. Okej, rozumiem. Chyba że to nie zawsze, tylko w tym przypadku, że to jest pierwszy dungeon, tak jakby. Kurde, chcę to jakoś sprytnie rozwiązać. No chodź. O kurde. Nie do końca tak to miało wyglądać. Pięknie, dobra. Co prawda oberwałem już raz, więc to chyba nie jest zbyt pięknie rozegrane. Ale zawsze coś, nie? Dobra. O ty, chodź tu, chomiku. Życie mi się odrodziło, pięknie. A ty co? Dobra, ładnie, kolejny gościu załatwiony. Dobra, rozwalamy beczki, no bo wiadomo, w beczkach jest najwięcej tego. Można go zaspamować, to w sumie nie jest jakieś specjalnie trudne. Ciekawe, czy obrazy atakują, jeśli się ich nie uderzy. Wydaje mi się, że nie, że trzeba je uderzyć, żeby zaatakowały. I czasem możliwe, że się to opłaci. Czekajcie, zobaczcie, bo aha, on mi pokazuje, że tu są te obrazy, okej. Jakie kurde, mam tutaj dużo wyjść z tego w ogóle. Dużo różnych rozwiązań. Gastly, kurde, nie atakują. Gastly! Złapię je wszystkie Pokémon! Gastly atakują, dobra. Pięknie. Dobra, ciśnijmy sobie tędy na górę. Zobaczmy, jakaś urna. Wyborcza. Dobra, mogę ją rozwalić? Ale nie mogę, ale nic z niej nie ma. A nie, jednak jest hajsik, tylko nie ze wszystkich po prostu. Kurde, zobaczcie, jak już mam hajsu, kurde, 120.
O! Pierdzielony, co ja wiedziałem, że on mnie kurna zszarżuje. Powinienem uciekać od razu, cholera. No i dobra, teraz zobaczmy, czy ja kurde już coś tutaj mam. Cały czas w ogóle, nie wiem, ja mam jakieś inne takie różne kurde bohaterów mam. Cały czas biorę tego najbardziej z prawej strony, tylko nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc. Biorę sobie po prostu... Aha, czyli to już jest. A ja już mam 120 golda, czyli mogę sobie zrobić health up jeszcze raz. Jak cudownie, jakie to jest fajne, jakie to jest kurde fajne, czyli... Okej, fajne, podoba mi się ta gra, podoba mi się ta gra. Czyli w momencie, w którym właściwie nic się nie stało, że umarłem, nic się nie stało, że umarłem. Dobra, wbijamy sobie po prostu i ciśniemy dalej, tylko chodzi o to, że jak umieram, no to mam gorsze szanse jakby na uzbieranie większej ilości hajsów, tak? No bo jak umieram, to już nie mogę więcej zbierać hajsu, muszę wszystko wydać, bo jak wchodzę następny raz do dungeonu, to przecież wszystko tracę. O kurde, ale to było dobre. O kurna. Dobra, to rozwalone. Cholera, ten mnie uderzy. Dobra, spokojnie. Dobra, wow, rozwalone. Coraz lepiej mi idzie. Troszeczkę zaczynam ogarniać, co tutaj się mniej więcej dzieje. Oczywiście mniej więcej, to do perfekcji, czy tam chociaż nawet nie tyle do perfekcji, co do grania jako tako, to jeszcze mi wiele brakuje, bo na razie strasznie, strasznie słabo gram. O matuchno, jaki refleks. Gastly, nie bij mnie, ja tutaj teraz unikam tego frajera. Co ty zrobisz tu, Gastly? Dobra, Gastly zabity. No dawaj, strzel. Strzel, ja wtedy na ciebie wychodzę. Pięknie, critical. <gasps> Tutaj kolce są, dobra. W sumie można było się domyślić, że tutaj są kolce, no ale skąd mogłem wiedzieć? W sumie pierwszy raz gram w tę grę. Dobra, wbiję sobie tutaj na górę, może tutaj będzie coś ciekawego, zobaczymy, pójdźmy w lewo. Czy w lewo jest coś ciekawego? Jakiś event, nie wiem, co to jest. Nie wiem, co mi to daje, w ogóle chyba jakieś takie gadanie po prostu, jakaś mana mi się zregenerowało. Czy ja mam w ogóle jakieś skille, czy coś? Zobaczcie, bo niby teoretycznie coś mam, czekajcie. Lewy shift. Nie wiem. Oj, oj. O, nawet się nie przerwało nagrywanie, jak fajnie. Okej, dobra, nie chciałem tego, tylko chciałbym zrobić to. I teraz tab. I gdzieś tutaj na pewno będą... Nie ma tutaj tych... Nie ma tutaj... Cholerka, nie ma tutaj kontrolsów. To ja nie wiem, jak się używa tego, bo tam chyba mam jakiś... O kurde, można otwierać... <gasps> Ile hajsu!
Ile hajsu, no to kurde, no to pięknie. I tutaj jest wyjście chyba z dungeonu, czy tam... Nie wiem, czy to jest wyjście z dungeonu, czy jakiś boss, kurde, nie mam pojęcia, ale spróbujemy sobie oczywiście tutaj wejść. Co to jest? Legend, you are here, boss location, tak. An open chest, fairy chest, open chest, teleporter, bonus room. Czyli tam jest bonus, to dobra, idziemy chyba na bossa, czy jeszcze nie? Ej, bossa i tak chyba raczej nie pokonam. No i umarłem, fajnie. To było bardzo fajnie, ale zdobyłem dużo, dużo hajsu i teraz mogę ten hajs chyba wydać. Dlaczego on jest do góry nogami? What the fuck? Nie wiem. Nie wiem, nie, ale nieważne. Upgrade King, turn your king into paladin. First 14, press A to block all. Tak, chcę. Dobra, i teraz można używać A, żeby blokować. Equip up. To mi daje do ciężkości, tak? Co to mi daje? Mana up, to mana up nie chcę. Mogę sobie życie zwiększyć. Mogę też to sobie pierdziel... Serio? Ja wybrałem takie coś. Ja to wybrałem, serio. No to świetnie, że ja to wybrałem. Ja to chcę. No, o dobra. Equip. Dobra, mam nowy miecz, mam nowy... Ale kurde, bo tutaj mam jeszcze 130, kurde, czy ile tego mam? Ale dobra, tutaj nic... Dobra, chcę to zekwipować, oczywiście, że chcę to zekwipować. Czy ja mam coś jeszcze? Dobra, tutaj coś mam. Ale nie stać mnie. Jak to mnie nie stać? Powinno mnie było... Ile to kosztuje? Aha, bo to kosztuje 200, a ja mam 130 tylko. Dobra, tutaj, a tutaj? Też mnie nie stać. Dobra, no to trudno, no to idziemy sobie tędy. Ewentualnie jeszcze możemy pójść do tego. I tutaj spróbujemy sobie, na to mnie nie stać, ale na to mnie stać, o, dokładniej. I teraz nie zmarnuję tylko 40 golda, a nie 90, czy tam ileś tam, 130. Jak ja cholera mogłem wziąć to? Jak ja mogłem wziąć coś takiego? Jak ja nie umiem grać normalnie, mam grać jeszcze do góry nogami? To jest jakieś chore. Że ja tutaj nic nie ogarnę. Jak ja nie ogarniałem kurna normalnie, to ja mam ogarniać do góry nogami. No, już to kurde widzę. Aj, aj, aj. Gastly! No chodź tu, Gastly. O kurde, to do mnie strzela. Oj, to będzie szybki mecz, szybka runda. Oj, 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 oj. Dobra, rozwalam wszystkich. Gincie, ale mam hajsów. Kurna, mam ulepszony miecz. Oj, oj! Nie! Skaczę stąd! Nie! Umieram. No i jeszcze ten. O, rozwalony, dobra. Gastly umarł. Pięknie. No! Ale to może i lepiej, ja nie chcę tym czymś grać. To jest masakryczne, to jest po prostu masakryczne. Nigdy więcej. Dobra, gram sobie tym. Ile mam hajsu? 50, to już chyba nawet nic nie zrobię tutaj. Pewnie.
Dobra. Okej, i idziemy sobie w takim razie gdzieś tam dalej. Tutaj nic mnie nie będzie stać. No i confirm i lecimy. Wbijamy sobie tędy. Building i mamy kolejną rzecz. Pierdut. Dobrze, pierdut. Mamy hajs, dobra, zbieramy hajs, jak najwięcej hajsu oczywiście. Ostatnio miałem bardzo, bardzo dużo hajsu, znaczy może nie ostatnio, tylko tam, gdzie nie byłem do góry nogami, zarobiłem cholernie dużo hajsu. Ciach, ciach, ciach. Pięknie, kurde, ale mam wyczucie, co? Jednak jestem najlepszy w tę grę, nie ma lepszych graczy w tę grę ode mnie. O kurde, to się obraca. Skubane, nie spodziewałem się, że to się będzie obracać do mnie, ale na szczęście mnie nie uderzyło. Tutaj nic nie robię, nie chcemy tego urazić, powiedzmy. Ajajajaj! Dobra, jak mi się udało, kurde. Tutaj oko cholerne. Pierdut, załatwione. Bez sensu zjadłem, cholera, bez sensu zjadłem, bo powinienem sobie trzymać to. Wcale nie potrzebowałem tego jakby zjeść, tak? Dobra, ja sobie muszę ściszyć, bo chyba jednak troszeczkę za głośno mam tę muzykę. Na szczęście wystarczy na mikrofonie sobie coś tam zrobić. <gasps> Nie! O cholera. Ojeny. Ojeny. A ja tu przyszedłem tylko po to, po ten hajs. Bardzo, bardzo słabo, bardzo, bardzo słabo. Dobra. Umarłem. Ale ja jestem słaby w tę grę, ale ja jestem cholernie słaby w tę grę. Wątpię, żebyście chcieli serię z czegoś takiego, z takiego lamienia, ale masakra. No dobra, nieważne, nieważne. Weźmy sobie jeszcze więcej życia, przyda mi się. Oj, przyda mi się jeszcze więcej życia. Im więcej życia, tym po prostu dla mnie lepiej, bo ja cały czas to życie tracę. Dobra, confirm, ja już mam szósty level, to nie wiem, czy to dobrze być tak słabym na szóstym poziomie. A szósty poziom to chyba oznacza, że szósty raz jestem w dungeonie? Nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Czy może to jednak jest normalny exp? A może to jest po prostu tyle, ile ulepszeń sobie dałem. Że każde ulepszenie to jest tak jakby jeden poziom, nie? Dobra. Nie będę rozwalał tego, bo to jest zbyt duże ryzyko. O cholera. O ty kurde. Ziomuś! Ajaj, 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 ajaj. Ja zapomniałem, że ja mogę blokować. Mogę blokować, zapomniałem, kurde. No właśnie, to powinienem to sobie dać tutaj. Dobra, hops. Ciach, ciach. Ho! Dobra, będę rozwalał wszystko, bo zawsze może być jakikolwiek hajs. O, rozwaliłem ten.
Dobra. Pięknie, coraz lepsze wyczucie mam. Rozwalam to. Co ja nie dam rady? Kurde. Z jednym takim obrazem, który sam wywołam, bo jeszcze jak jakiś obraz przez przypadek zrobię, czy coś takiego, to może mnie zaskoczyć, bo będzie w złym momencie, czy coś tam i wtedy mi może rzeczywiście zabrać życie. Oj, oj. Ciekawe jak to działa. No nie sprawdzę tego bloka. A rozumiem. Dobra, czyli to mi zżera manę po prostu. Oj, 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 oj. Hops. Aha, tylko ruszające się te. Czy to się da zniszczyć? Kurna, poduszko, chodź do mnie. A, nie da się tej poduszki zniszczyć. Jak ledwo co, kurde, uniknąłem tego w ogóle nie wiadomo jak. Ale nieważne, ja nie będę narzekał na to, że uniknąłem czegoś. Ło, ja pierdzielę. No i dupa. Co, użyłem czegoś? Coś tam było S to use, coś tam. 20 minut, nie, dobra, to jeszcze nie kończymy, jeszcze nie kończymy. Dobra, ciśniemy sobie następnego gościa. I zobaczmy, jak to sobie tutaj będę radził, cholera. Dobra, jeszcze więcej życia nie stać mnie, ale nie, na to też mnie nie stać. Fuck, mogę sobie więcej many dać. O dobra, to dam sobie więcej many, bo teraz mi się mana przyda, skoro blokowanie, kurde, mi daje. Skoro mana daje mi blokowanie, tak jakby to ja, bo ja wcześniej nie wiedziałem, że mana mi daje blokowanie, więc nie używałem. Znaczy, bo wcześniej w sumie nie miałem blokowania, to też jest pewien z czynników. Dobra, ciśnijmy sobie. Mam nadzieję, że uzbieram jak najwięcej hajsu. Ciekawe, czy ten początek jest zawsze taki sam, czy to dlatego, że ja mam po prostu pierwszy dungeon, bo jeszcze byłem zbyt słaby, żeby pokonać pierwszego bossa. Oj, oj. O, o. Dobra, chill. Kurde! No cóż. No kurde, no. Za bardzo podchodzą do mnie, ja tego nie chcę. Oj, nie to, nie ten przycisk. Mylą mi się czasem jeszcze przyciski, cholera. O, dostałem manę. Dobra. O, o. Jakby to skomentować? No ja chyba nie będę komentował, bo to chyba nie ma co komentować, szczerze mówiąc. Takie coś. Takie coś, bo nie wiem jak to inaczej nazwać, jak nie takie coś właśnie. No cóż, dobra, ciśnijmy. Dodajmy mu cały hajs oczywiście, jak zwykle, cholera jasna. No dobra, trudno, no muszę mu oddać cały hajs, żeby tutaj wejść, a chcę tutaj wejść, więc ciśnijmy. Pierdut, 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 ciśniemy. Został hajs. Żadnego hajsu nie ominę.
O, o. Aj, ja pierdzielę, bo ja już nie jestem paladynem, nie mogę blokować. A może nie mam many? Nie no, mam manę. Kurde, bigo! Pięknie. Kurde, ja już mam tak mało życia. Ja pierniczę, ja już umieram, nie? Jestem za słaby na tę grę po prostu. Ja myślałem, że ja dam radę, ale ta gra jest po prostu dla mnie za trudna. Ja nie ogarnę jej kompletnie. Ja myślałem, że w Isaaca gram słabo, ale my... Tyle wam powiem, dobra, tyle wam powiem. No, po prostu nie spodziewałem się, że mogę lamić w jakąś grę aż tak bardzo, jak w tę grę ramię. Nawet w Lola tak słabo nie gram. A ja w ogóle nie gram w Lola, ja grałem w Lola może z godzinę w życiu. Może troszeczkę więcej, ze dwie. Oj, oj, nawet w CS-a tak nie lamiłem na początku jak tutaj. Dobra. Hajsik, dobra, jest git. Takie hajsiki to ja mogę znajdować bardzo chętnie. Uciekamy. Czy on raszuje? A nie, to jest taki, który tak bije mocno, dobra. Spoko, będę wiedział na przyszłość. Kurde, jak mi dobrze idzie, jak na razie. Jak na razie idzie bardzo dobrze. O kurna! Fenbekus, nie rozpraszaj mnie, kurna cwelu. Jest, jak hajs mi wypadł z tego. O kurde, dobra, ten strzela. No, strzel. Piękne to było, kurde. Jak ja już jestem wyskilowany normalnie. Taki wyskilowany jestem. Cioch, cioch. Ta poduszka cholera tutaj lata, jej się chyba nie da zniszczyć. Dobra, nie da się tego zniszczyć. Kurde, bo to mnie uderzy, bo to jest taka twarda poduszka. Dobra, ciś... O ty kurde, panie. Dobra, ja sobie zejdę tutaj na dół i tutaj trzeba podskoczyć i zrobić tak, piękne. Jak ja już mam hajsu dużo, 320. Prawie full życia mam, jak ja jestem dobry, kurde, jak ja jestem mistrzem tej gry. O cholera, no i umieram, koniec. Takie pomieszczenie mi się trafiło, serio. Dobra. A cholera, on trzema strzela, wydawało mi się, że dwoma. Dobra, git. Pięknie. Dobre, kurde, ja to jednak jestem najlepszy w tę grę. Pięknie. Ja już mam 410 hajsu i jeszcze kurna prawie pół życia. Jak dobrze, kurde. Oj, nie to chciałem zrobić. Cholera. O!
Aaaa! O cholera, powiem wam, że uciekam z tego pomieszczenia, jest zbyt trudne. Nie! Nie, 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 nie. 3, raz, dwa. Ojejku, źle zrobiłem. Dobra, spokojnie, spokojnie. O nie, muszę wyjść w ciągu 5 minut, bo Konrad zaczął grać. A to jest jego gra. Fuck! Nie, uciekam. Pięknie, dobra, nie zdążę wystrzelić więcej. Pięknie, czyli zaraz kończymy odcinek. Jak teraz zginę, to kończymy odcinek. Bo muszę kończyć, bo to niestety gra nie jest moja, tylko jest udostępniona na Steamie przez Konrada. Jest, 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 będzie dużo hajsu, jak dużo hajsu, jak ja się jaram. Jaram się. Co to jest? Blood Cape? Jakiś coś znalazłem chyba fajnego, tak mi się wydaje. Dobra, no to idziemy chyba na bossa, no co się będę chrzanił. Przynajmniej zobaczę, jak wygląda, nie? Oko. Jak w Terrarii. Gatekeeper, no dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku, jeśli chodzi o tę grę. No cóż, powiem wam, że no... Nie wiem, no gra jest niby fajna, gra jest niby fajna, ale nie wiem, czy wam się będzie dobrze oglądało to, że ja generalnie lamię w tę grę. Więc dobra, zostawcie łapkę w górę, powiedzcie, czy chcielibyście, żeby się pojawiała częściej w Stochastycznym Kungu, może osobna seria, a może w ogóle. Więc ocencie też film, jeśli wam się podoba, łapka w górę. Na razie, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema.